W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie bracia i siostry, witam serdecznie Państwa. Moi drodzy, zaczynamy modlitwę poranną. Dobrze jest zacząć modlitwę, dobrze jest zacząć dzień od modlitwy. Dlatego już kierujmy do Boga nasze prośby, błagania, podziękowania. Boże mój, Tobie oddaję wszystkie moje dzisiejsze działania w intencjach i na chwałę Najświętszego Serca Jezusa. Chcę uświęcić bicie mojego serca, moje myśli, każde najprostsze nawet działania, jednocząc je z niezmierzonymi zasługami. Chcę też naprawić moje błędy, rzucając je w żar Jego miłosiernej miłości. Boże mój, proszę Cię za siebie, za wszystkich tych, którzy są mi bliscy, o łaskę doskonałego wypełnienia Twojej świętej woli, o to, byśmy dla Twojej miłości potrafili przyjąć radości i trudy tego przemijającego życia, byśmy pewnego dnia mogli zjednoczyć się w niebie na całą wieczność. Amen. Dobrze, teraz odmówimy modlitwę. Pozwólcie, że teraz usiądę i już będziemy mogli odmawiać tak, po tym powitaniu. To teraz będziemy mogli odmówić modlitwę Kościoła. Najważniejsze. Tak. To zaczynamy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, I w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który począł się z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. <clears throat> Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój, rano we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy, strzeż duszy i ciała mego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale wszelkich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi nas swojemu nas polecaj, Synowi swojemu nas oddawaj. Panie, daj mi dzień radosny i spokojny, bez skazy, abym dożył wieczora i mógł Ci błogosławić z weselem i czystością serca. Niechaj blask tego światła zajaśnieje nade mną i kieruje pracą rąk moich. Wspomagaj łaskawie wszystkich tych, którzy powierzyli się moim modlitwom i napełnij wszelkimi dobrami ich duszy i ciała. Zajęcia moje proszę Cię, Panie, natchnieniem uprzedzaj, pomocą wspieraj, aby wszelka moja praca od Ciebie zaczynała się i z Tobą kończyła. Boże mój, naucz mnie dobrze użytkować czas, który mi wyznaczyłeś, abym go dobrze wykorzystał, nic z niego nie tracąc. Naucz mnie przewidywać bez udręki, naucz mnie wyciągać korzyść z popełnionych błędów, bez pogrążania się w ich rozpamiętywaniu. Naucz mnie łączyć pośpiech z powolnością, pogodę z gwałtownością, zapał ze spokojem. Przyjdź mi z pomocą, gdy rozpoczynam dzień, gdyż wtedy czuję się słaby, czuwaj nad moim skupieniem, gdy pracuję, a nade wszystko dopełniaj niedoskonałości w moim ciele. Wszechmogący, wieczny Boże, który na chrzcie świętym dałeś mi za orędownika w niebie i za wzór do naśladowania na ziemi świętego Antoniego, patrona mego, spraw, błagam Cię pokornie, aby za jego przykładem i modlitwą pełnił zawsze we wszystkim wolę Twoją, abym stał się dla rodziny pociechą, dla Kościoła Świętego chlubą, dla ojczyzny mojej pożytecznym obywatelem, po śmierci zaś otrzymał wieczną nagrodę w niebie. Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu, pospiesz ratunkowi memu, chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak było za początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Nie tylko do świętego Antoniego, ale jeszcze zwracam się z prośbą do mojego patrona, świętego Franciszka z Asyżu i świętego Franciszka z Lnianka, mojego dziadka i babci Marianny. Kochani moi drodzy, wspierajcie mnie w wysokości niebieskich, upraszajcie u Boga wszelkie łaski. Podobne prośby kieruję do świętego Jana Bosko, do świętego Jana Pawła II, do błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki. Patroni moi, wspierajcie mnie. Witaj dniu pierwszy początku światłości, dniu najszczęśliwszy, zwycięstwa nad nocą, godny wesela i pieśni pochwalnych, dniu Paschy witaj. Nim zajaśniałeś, Jezus cierpiał za nas i swoją mękę zgładził ludzkie winy, pogodził z Ojcem marnotrawnych synów przez śmierć na krzyżu. A teraz, moi drodzy, skierujmy słowa modlitwy powszechnej. No to może na ten moment usiądę, jeśli pozwolicie. Tak, skierujmy słowa modlitwy powszechnej. Wyznajmy i przyznajmy, jesteśmy grzeszni i słabi. Prośmy więc Chrystusa o przebaczenie, abyśmy znaleźli się w Jego Królestwie, gdy przyjdzie sądzić świat. Chrystus to sprawiedliwy sędzia i dobry pasterz. Ludzie otrzymali możliwość czynienia dobra, zwycięstwa nad słabością i grzechem dzięki zmartwychwstaniu nowego Adama, Chrystusa. Abyśmy w dzień sądu mogli się znaleźć po prawicy Chrystusa Króla, zanieśmy nasze modlitwy do Boga i prośmy o potrzebne łaski do budowania Królestwa na ziemi. Z ufnością zatem skierujmy do Wszechmogącego Boga nasze pokorne prośby. Módlmy się za naszego papieża Franciszka, za wszystkich biskupów, kapłanów, za naszego ordynariusza księdza biskupa Krzysztofa Wędkowskiego, za biskupów seniorów Wiesława Meringa i Stanisława Gębickiego, aby nieustannie i z gorliwością podejmowali Chrystusowe wyzwania do głoszenia dobrej nowiny. Módlmy się za naszych bliskich, przyjaciół, znajomych, żeby łaska Boga była z nimi i wspierała ich aktywność duchową i fizyczną. Módlmy się za nasze dzieci i wnuki, w tym za moje dzieci Kamila i Małgosię, aby Pan Bóg obdarzał ich zdrowiem i wszelkimi łaskami. Módlmy się za bliską mojemu sercu Grażynkę, żeby Pan Bóg obdarzył ją zdrowiem, miłością, spokojem, szczęściem i roztropnością, by potrafiła docenić i to, co jest dobre, i ocenić to, co jest złe, fałszywe, pozorne. Aby Pan Bóg również obdarzył tym samym najbliższej jej i mnie osoby. Módlmy się za nasze i moje rodzeństwo, siostrę Marię i szwagra Henryka, za braci Ludwika i Przemka, za ich żony, dzieci, wnuki, aby Pan Bóg obdarzał ich zdrowiem i wszelkimi łaskami. Módlmy się za niewierzących, aby w ciele i krwi Chrystusa odnaleźli źródło prawdy. Módlmy się za Agnieszkę N. z Włocławka, Hannę z Hanny i Sylwię z Włocławka, Małgorzatę ze Szczutkowa, Anię z Nowym i Katarzynę z Chocenia, by Pan obdarzył ich zdrowiem, długim życiem i wszelkimi łaskami, a miłosierny Chrystus dokonał cudu uzdrowienia i by wszystkie te osoby, które nie wierzą w moc modlitwy, nie przeszkadzały, nie przeszkodziły nam modlić się w tych intencjach. Zarządzących światem, Europą i Polską, naszymi województwami, powiatami, gminami, by Pan Bóg obdarzał ich mądrością, roztropnością, prawdziwą troską dobro wspólne. Módlmy się o pokój na świecie, w tym samym naszej ziemi, w naszym regionie. Módlmy się, to bardzo ważne, aby Pan Bóg raczył nas wskazać przywódcę duchowego, który w sposób mądry i roztropny, ale zarazem odważny, poprowadzi naród i który będzie głosem sumienia dla wybranych do sprawowania władzy w naszym kraju. Módlmy się za chorych i cierpiących, aby odkrywali swój szczególny udział w męce Chrystusa i z Niego czerpali siłę. Módlmy się za zmarłych, bliskich naszym sercom, w tym za moją żonę, świętej pamięci Jadwigę Glazik z domu Jałoszyńską, aby dzięki pokarmowi wiecznemu dostąpili chwały nieba. A światłość wiekuista, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Módlmy się za powstańców warszawskich, aby Pan Bóg miłosierny przyjął ich ofiarę dla Boga i Polski, żeby zasiedli przy boskim tronie jako męczennicy za wiarę i ojczyznę. Módlmy się za naszą wspólnotę parafialną, aby Chrystusowe przykazanie miłości było regułą życia każdego z nas. Miłosierny Ojcze, wejdź na pokorną modlitwę swego ludu i przemieniaj nasze serca. Nie odwracaj od nas pełnego miłości spojrzenia. Pomnażaj wyznawaną przez nas wiarę i przez wstawiennictwo naszych świętych patronów uczyń nas prawdziwymi świadkami Ewangelii przez Chrystusa Pana naszego. Amen. A teraz, moi drodzy, na chwilkę zajrzymy do liturgii słowa przewidzianej na dzisiejszy dzień. I jest przepiękny, bardzo poetycki, bardzo, bardzo wizyjny fragment, który chciałbym przeczytać i troszeczkę i trochę skomentować, żebyśmy mogli tutaj zrozumieć. Oczywiście cytat jest do dzisiejszego spotkania modlitewnego naszego, jest zaczerpnięty z psalmu responsoryjnego 140, numer 148. Tak, w opisie jest ten fragment zacytowany. Tak, niech imię Pana wychwalają, bo tylko Jego imię jest wzniosłe, majestat Jego ponad ziemią i niebem. On pomnaża potęgę swego ludu, to właśnie ten fragment. Oto pieśń pochwalna wszystkich Jego świętych, synów Izraela, ludu, który jest mu bliski.
Niebo i ziemia pełne chwały Twojej, alleluja, i tak dalej. Dobrze. A teraz, moi drodzy, przeczytamy fragment czytania z księgi proroka Ezechiela. Piątego dnia miesiąca czwartego, rok to był piąty od uprowadzenia do niewoli króla Jojakina, Pan skierował słowa do kapłana Ezechiela, syna Buziego, w ziemi Chaldejczyków nad rzeką Kebar. Była tam nad nim ręka pańska. Patrzyłem, a oto wiatr gwałtowny nadszedł od północy, wielki obłok i ogień płonący oraz blask dookoła niego, a z jego środka promieniowało coś jakby połysk stopu złota ze srebrem, ze środka ognia. Pośrodku było coś podobnego do czterech istot żyjących. Oto ich wygląd. Miały one postać człowieka. Gdy szły, słyszałem poszum skrzydeł, jak szum wielkich wód, jak głos Wszechmogącego, odgłos ogłuszający jak zgiełk obozu żołnierskiego. Natomiast gdy stały, skrzydła miały opuszczone. Nad sklepieniem, które było nad ich głowami, rozlegał się głos. Ponad sklepieniem, które znajdowało się nad ich głowami, było coś, co wyglądało jak szafir, a miało kształt tronu, a na nim jakby zarys postaci człowieka. Następnie widziałem coś jakby połysk stopu złota ze srebrem, który wyglądał jak ogień wokół niego. Ku górze od tego, co wyglądało jak biodra, i w dół od tego, co wyglądało jak biodra, widziałem coś, co wyglądem przypominało ogień, a wokół niego roztaczał się blask, jak pojawienie się tęczy na obłokach w dzień deszczowy, tak przedstawiał się blask dookoła. To był widok tego, co było podobne do chwały pańskiej. Oglądałem ją, następnie padłem na twarz. Przepiękny, bardzo tajemniczy fragment, któremu by trzeba poświęcić chyba całą audycję, osobną uwagę. Tak, bardzo ciekawy fragment. Misja nie zna się na prawach globalizacji. Tak. Ja staram się ten fragment przeanalizować, nie mamy teraz na to czasu. Moi drodzy, powiem tak. Dziękując już za wspólną modlitwę. A co tu się stało? A jest, dobrze. Dziękując już za wspólną modlitwę, chciałem jeszcze przypomnieć, że w czwartek o godzinie 15 będzie trzecia modlitwa o uzdrowienie, bardzo ważna, bo to święto Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny, święto cudu nad Wisłą. I myślę, że tutaj Jezus obdarzy nas szczególną łaską wszystkich potrzebujących, chorych, bądź w których się zaczyna niewidzialna jeszcze choroba, a także tych, którzy się zmagają z bólem, z cierpieniem. Myślę, że Pan Bóg wesprze tutaj nas i obdarzy łaską uzdrowienia, złagodzenia bólu, łaską zatrzymania i cofnięcia choroby w jej początkowym stadium. Oczywiście nie ma dla Boga rzeczy niemożliwych, dlatego też bardzo proszę, żebyśmy wykorzystali tutaj również internet jako narzędzie, które umożliwi nam bezpośredni kontakt i leczenie. I rzeczywiście, moi drodzy, jak zajrzycie na modlitwę, do modlitwy drugiej, którą odbyliśmy 9 sierpnia, link będzie w opisie, to popatrzcie, rzeczywiście kamera, która była na wprost, a jak tak trzymał ręce, było widać tutaj wypływające światło, to żadna sztuczka, naprawdę, przysięgam, żadna sztuczka. Tak, wiem, że miałem ten dar, czułem to, ale po raz pierwszy to zobaczyłem tak przez coś, co było zarejestrowane przez urządzenie obiektywne. No dobrze, dobrze, kochani, to jest to. I drugie, ponieważ to jest też święto i religijne, i patriotyczne, w związku ze zwycięstwem na Bitwie Warszawskiej, jednej z najważniejszych bitew na świecie, która zatrzymała atak bolszewicki na Europę. My rozpoczynamy, modlę się już o to, rozpoczynamy takie działanie jako Stowarzyszenie Ruch Obywatelski Razem do Polski, którego celem jest wyłonienie duchowego przywódcy narodu. To jest bardzo ważny moment. I trzeba to rozpocząć, to jest początek tego procesu. Ja o tym już dużo wcześniej przypominałem, ale teraz to trzeba mocno zaakcentować, przebić się do jak największej ilości ludzi, na ile to będzie możliwe, żeby taki przywódca został w najbliższym czasie wyłoniony, on będzie bardzo potrzebny. Moi drodzy, życzę Wam dobrego, dobrego dnia. Tak? Mnie też już wzywają obowiązki. Kochani, tak? Niech Pan Bóg miłosierny obdarzy Was wszystkich zdrowiem, spokojem ducha. Jeśli jesteście na urlopach czy w sanatoriach, odpoczywajcie.
Umocnijcie swoje zdrowie fizyczne i siły duchowe. Proszę, nie zapominajcie o modlitwie. Niech ten dzień będzie dla Was radosny, uśmiechnięty, szczęśliwy. Szczęść Boże. Dziękuję za wspólną modlitwę.